No tak, żeby nie przedłużając z tym tematem musicalu.
Żeby nie przedłużać.
Nie przedłużać, tak, sorry, to jeszcze raz. Żeby nie przedłużać z musicalem, panie Wojtku.
Witamy Was wszystkich na kanale Między Nami i Karol Osentowski.
Bardzo serdecznie na naszym kanale, który się nazywa jak? No między nami Karol Jankiewicz. Cześć. Dzisiaj, dzisiaj do nas przyjdzie, no dla nas na pewno historyczna postać. Znamy tego człowieka od dziecka. W sumie to on nas zna od dziecka, a my go znamy od zawsze.
Znamy, my go nawet znaliśmy jeszcze zanim on nas nie znał, więc a w zasadzie jego głos.
Tak. To co, na, na trzy, cztery?
Tak, trzy, cztery.
Cztery. Pan Wojciech Paszkowski.
Pan Wojciech Paszkowski.
Zapraszamy, panie Wojtku, między nami. Proszę bardzo.
Dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, panie Wojtku.
Dzień dobry, Karolu.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Karolu.
Przyjechał pan do nas skuterem?
Yy, chciałem przyjechać skuterem, ale zaśnieżyło właśnie dzisiaj mocno
Jest
I co?
i wczoraj
Okej,
problem wtedy, problem.
i przyjechałem samochodem niestety.
okay, no bo zawsze pan jeździ skuterem, nie? Z, znamy pana.
Staram się jak najwięcej czasu spędzać na skuterze. W życiu swoim, jak miałem chyba ze czternaście lat, taka jakaś jawka chyba była, albo komar, nie pamiętam.
Mhm.
Minęło pięćdziesiąt lat i sobie kupiłem ten skuter pierwszy w życiu. Co mnie zachwyciło na samym początku, jak jeździłem, na, na początku wiosny zacząłem jeździć. Taka wiosna była piękna i po raz pierwszy w Warszawie poczułem, że Warszawa oprócz tego, że śmierdzi, to jeszcze też, też pachnie. Człowiek jest o wiele bardziej niezależny się czuje i taki trochę wolny. Do tego stopnia, że, że wiedząc, że do pracy będę jechał dwadzieścia minut, to sobie wychodziłem godzinę wcześniej, żeby sobie jeszcze pojeździć.
Mhm.
A kiedyś miałem taką w ogóle super, tym pierwszym skuterem jechałem.
Mhm.
Taka była, pamiętam, buchnęła taka wiosna majowa i na skrzyżowaniu jakimś takim e, zatrzymałem się na światłach i tak jako pierwszy ze stoję, patrzę, cieplutko, biała koszula, dżinsy, w ogóle ten, czarny kask, Vespa, wszystko. I obok podjeżdża na takim czerwonym ścigaczu dziewczyna ubrana w, w skórę, no po prostu zatrzymała się równolegle obok mnie, tak popatrzyła na mnie, podniosła przyłbicę, oko zrobione, usta, no to taka, że giga i tak popatrzyła na mnie, tak, tak popatrzyła, uśmiechnęła się, mówi, ale skuter masz fajny.
<laughs> Aha.
I poleciała, mówię, no i dobra, warto żyć.
Jak pan się czuje w ogóle teraz w tej sytuacji tutaj? Bo jesteśmy w internecie.
Jesteśmy w internecie, tak.
A trosze, troszeczkę tak.
Właśnie czuję się w internecie trochę tak.
Troszeczkę jesteśmy
Troszkę tak?
Ja odczuwam, odczuwam tak zero jeden, zero jeden, zero
teraz, ogląda pan YouTube'a.
Coś jest, coś jest, nie?
jeden, coś tu krąży. Wy nie pamiętacie takiego czasu, jak...
Ja pamiętam, właśnie chciałem nawiązać.
Ale co, za... pamiętasz pierwsze łączenie przez T P S A?
Tak.
Ten internet po prostu był tak wolny i, i on... Nawet nie myślałem wtedy jeszcze...
Ale Karol, o czym ty mówisz? Wolny. Oczywiście, że był wolny, to, to, to ten, ale yy, nie, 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 nie patrzyłeś na to jak na zjawisko trochę magiczne, że klikasz coś, o, wpisujesz jakiś adres i nagle po pięciu minutach zaczynają się otwierać obrazki, jakieś twarze, jakieś
No tak. Znaczy chociaż nie, wtedy... Tak.
Coś było
yy,
Znaczy inaczej.
ciekawego, tak, tak.
poduszka, kołdra, coś, te, w ogóle coś innego, nie?
Myślę, że dla mojego, dla, dla naszego pokolenia... Yy, <laughs> tak.
Nieprawda. Ja miałem pierwszy komputer Z X Spectrum z gumową klawiaturą, gdzie w, w, wgrywało się programy z kaset magnetofonowych i wgry, wgranie takiego programu, który na przykład polegał na tym, że grało się w ping-ponga, takie dwie
Coś, coś dziwnego, nie?
A, takie
Mhm, mhm.
pale, pyk, pyk,
deseczki.
Tak, tak, tak.
pyk, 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 pyk,
Tak.
Było,
<laughs>
pyk.
było, pamiętam.
I po szesnastu minutach wgrywania y, programu z kasety wyświetlał się komunikat syntax error albo...
No dobra, ale to co pan w ogóle myśli o formie, y, formie kanału na YouTubie? W sensie uważa pan, że to jest przyszłość, że, że, że to jest fajne, czy, czy jednak nie czuje pan tego?
Yy, ja uważam tak, że to jest taki rodzaj dostępności dla każdego. Kanał na YouTubie, bo taki kanał na YouTubie może sobie stworzyć każdy. Nie musisz występować do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o przyznanie częstotliwości i y, pozwolenia na prowadzenie działalności multimedialnej, tylko sobie zbierasz się w grupę ludzi, którzy mają jakąś pasję, fascynację, jakiś tam pomysł na, na taki kanał i człowiek to organizuje sobie i ma, do, ma możliwość zaprezentowania swojego jakby punktu widzenia na pewne rzeczy, nie?
No tak. Mhm. Czyli jest pan ogólnie za?
Oczywiście, że jestem za.
No bo internet to jest interakcja z widzem, ale to jest zupełnie inna interakcja niż, niż ta na scenie. I czy pana zdaniem te klasyczne formy, teatr, musical są zagrożone w jakiś sposób?
Yy, nie, skąd? No jak? To jest, wiesz, to jest, to są dwie różne zupełnie dziedziny, a dodałbym, że, że teatr jest zupełnie czym innym niż, niż internet. To, się, to nie, nie ma jakby punktów styczności, bo widz internetowy jest, jest anonimowy, a widz w teatrze jest konkretnym widzem.
Okej. Mhm.
W internecie oglądasz transmisję na żywo, też możesz zaspauzować, możesz sobie wyjść. I... Natomiast jesteś w teatrze i to jest tu i teraz na żywo.
No właśnie.
To jest jednorazowe, to jest magiczne. Bo teraz na przykład, jeżeli widzimy w telewizorze, że jest teatr telewizji na żywo i to jest przeniesienie z teatru na przykład współczesnego, czy z teatru Ateneum, czy z teatru jakiegoś innego teatru do telewizji, to to jest przeniesienie przedstawienia, które jest przygotowane w teatrze, tak?
Mhm.
Natomiast kiedyś przygotowywało się przedstawienia do teatru telewizji. I wyobraźcie sobie taką sytuację, że aktor był filmowany na przykład dotąd, Mówił monolog, a pod spodem szła przebiórka. Garderobiane mu zdejmowały spodnie, zmieniały mu buty, bo nie było czasu na to, żeby do następnej sceny on mógł się pokazać w innym kostiumie.
Kurde. O kurde.
Nie było czasu.
No tak.
On był przebierany na żywo, potem było przebitkę na, przebicie na aktorkę, która też z nim rozmawiała. W tym czasie on zakładał koszulę, wychodzili do następnego ujęcia, a oni byli już przebrani.
O!
Przejdźmy do dubbingu, pogadajmy trochę o dubbingu, bo to jest bardzo ciekawe.
No.
No trzeba zaznaczyć, że w sumie w dubbingu, nie wiem, no pewnie nikt nie wie, ale w dubbingu jesteśmy <laughs> dzięki właśnie panu Wojtkowi.
Znaczy, nie, inaczej. Nie byłoby nas dzisiaj tutaj, w sumie gdyby nie pan.
Tutaj gdyby nie... Tak, to, to trzeba zaznaczyć.
I to trzeba, trzeba, trzeba przyznać.
Dziękuję, bardzo mi miło, że
My również dziękujemy.
No i y, pytanie... Pyta, no, jest pan tak naprawdę żywą legendą dubbingu. I zawsze nas zastanawiało z Karolem, jak taka żywa legenda dubbingu się do niego dostała.
dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty to był chyba czwarty albo końcówka dziewięćdziesiątego trzeciego jakoś tak.
To jeszcze mnie na świecie nie było.
Premiera <laughs> jakaś była w teatrze, w którym ja jeszcze wtedy byłem, w Teatrze Rampa.
Mhm.
I na przedstawienie, w którym grałem ja i mój serdeczny kolega Mietek Morański, przyszła Miriam Aleksandrowicz.
Mhm.
I ona mówi do mnie, dlaczego ty u nas nigdy nie byłeś w, w studiu? Ja mówię, no to proszę się mnie nie pytać, tylko proszę mnie zaprosić. Tak. No i tam pod koniec lat dziewięćdziesiątych, właśnie tego dziewięćdziesiątego trzeciego chyba czy czwartego roku, dostałem jakieś tam pierwsze zaproszenie na gwa, tak zwane gwary i epizody, czyli takim dogrywanie różnych drobiazgów do filmu.
Aha.
No i tak zaczęło się, no. Od gwarów, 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 potem jakiś epizod mniejszy, potem epizod większy, potem coś, potem coś, potem coś.
Czyli nawet...
No i potem się otworzył worek i, i już. Dobry dubbing polega na tym, żeby być postacią, która jest na ekranie, ale żeby ta postać mówiła po polsku. Trzeba zbudować w sobie postać, którą się widzi. Nie naśladować tę postać.
Nie, zbudować, tak.
Tylko ja, Wojciech Paszkowski, gram y, bohatera, którego widzę na ekranie.
Mam tu takie fajne pytanie zapisane. Jaka jest pana ulubiona rola, <laughs> którą za zabrałby pan na bezludną wyspę? Którą pan zagrał?
O kurczę, śmy. <laughs> Oczywiście doktor Dundersztyc.
<laughs>
<laughs> Niech cię, Pepe, panie Dziobaku! To byśmy...
Tak!
To, tak, bo, bo, bo bym sobie tamte inatory mógł robić. Pepe, panie Dziobaku!
Jak pan wyszukuje teraz młode talenty do dubbingu? Po, po czym poznać, że ktoś będzie się nadawał do tego?
Nadaje się do tego.
No obserwuję jakby rynek. Mam do czynienia z, z młodzieżą w, chociażby w Teatrze Buffo w, w Warszawie, gdzie ta średnia wieku jest o wiele niższa niż y, mój wiek.
Mhm.
Mnie nie interesuje, jako reżysera dubbingu, nie interesuje mnie poszukiwanie ludzi, którzy potrafią naśladować głosy. No chyba że mamy, nie wiem, małą srokę, która jest starym mężczyzną.
Wiadomo, że go trzeba trochę pod, podrajcować, pod, podkręcić, żeby ten, żebym miał wie, większą y, wiarę w to, że to mówi mała sroka, która jest dziadem. I on wtedy musi być taki, nie? Bo on jest, bo taki ma charakter.
Aha.
Ale w większości, zobaczcie, to te głosy w kreskówkach są głosami normalnymi.
Tak.
Główni bohaterowie z reguły mówią normalnymi, normalnymi głosami.
Panie Wojtku, tak kurczę, no, powoli zbliżamy się do końca, ale, ale no nie byłbym sobą, gdybym nie poprosił pana o to, żeby pan e, spróbował jakoś powiedzieć parę kwestii naszym ulubionym Andy Andersonem. I przypadkowo mam tu telefon.
Przypadkowo. Przypadkowo mam telefon.
<laughs> Przypadkowo mam tu telefon z, z memami, bo na stronie, na Facebooku jest w ogóle fanpage pana postaci.
Jest to telefon.
No i na przykład, nie wiem, no pan może sobie powybierać tu w dół, w górę.
Pokaż.
Sobie niech pan wybierze ulubione jakieś.
Złamałeś palec? Na wojnie zdobyłem Mount Everest na wózku inwalidzkim. Louis. Rosół powiadasz. Jak byłem mały, to jedliśmy kury i popijaliśmy wrzątkiem. Wybory? U nas rządził ten, kto przeżył. Co tu jest jeszcze? Nie jadłeś nic od dwóch godzin? Ja musiałem przejść całą Syberię, aby zjeść kawałek gałęzi.
Jeszcze jakiś. No postać Pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich fanów.
Andy Andersona.
Louis, słyszałem.
A. <laughs>
Słyszałem.
Ja to, ja to muszę powiedzieć szczerze, że ja to się nauczyłem w dubbingu czytać w ogóle. Robimy to, co robimy, też, też działamy w dubbingu i czy ten nasz głos, czy on się jeszcze będzie bardzo zmieniał, czy nasz głos jakby też jest w stanie z, zostać w pamięci, kurczę, u, u ludzi.
Pamiętam, pamiętam. To ty, to twój głos, okej.
Mhm, mhm.
Tak? Czyli mamy dwa warunki. Albo głos, który jest charakterystyczny, bądź ciepły, niski, no coś ma. Takiego, że przykuwa. No albo po prostu rola.
Okej.
Dobra, to ja proponuję
A z, głos się zmienia z ilością wypitych
pitych
Whisky.
kaw.
kaw, tak i no to
Ale y, y, mogę coś jeszcze powiedzieć?
Tak.
nawet pan musi.
Y, oprócz tego, że pracuję, mam również y, parę chwil wolnych czasami.
Tak?
Y, I uwielbiam sobie wtedy wsiąść na skuter,
No tak, to wiemy, tak.
Tak, to, to wiemy już.
bądź y, wsiąść w samochód i pojechać na ulicę Wirażową i popatrzeć, jak lądują i startują samoloty. Ale fajnie, nie? Byłem, jak przyleciał ten największy Airbusa trzysta osiemdziesiąt Lufthansa, przeprezentował na Okęciu, to byłem na, na płycie lotniska byłem, widziałem go, wąchałem.
Samoloty. Tak. To widziałem, to pan nawet zdjęcia jakieś. Tak. Yy, no bardzo panu dziękujemy, że pan nas tu odwiedził między nami.
Tak.
Bardzo dziękuję, miło mi, bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Yy, no nic, nie pozostaje nam nic innego, tylko zaprosić was do lajkowania.
Mam pomysł.
Jaki?
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich, cały internet, tak, cały internet na całym świecie do oglądania kanału Między Nami na YouTubie.
I rozmowy ze mną. Pozdrawiam, Wojciech Paszkowski.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Subskrybujcie, lajkujcie,
Lajkujcie, łapki w górę.
Lajkujcie. Tak.
udostępniajcie i co? Do zobaczenia.
I piszcie swoje komentarze.
Piszcie.
Tak, tak coś podobało, tak.
Piszcie w komentarzach, która rola pana Wojtka Paszkowskiego podobała wam się najbardziej.
Najbardziej.
O.
Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy was serdecznie.
Do zobaczenia.
Cześć, pa!
Yo! Bang. Jest. Jest?